Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Haul. Haul z H M u, Arket, Kosa, & Other Stories. Zakupy, które zrobiłam na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy, są to typowo jesienne rzeczy. Chcę się z Wami tym wszystkim podzielić, bo uważam, że to są naprawdę perełki, świetne jakościowo. Dodatkowo w ostatnim czasie na stronie H M u było sporo promocji typu minus dwadzieścia procent. Not gonna lie, trochę przyszalałam zarówno dla siebie, Matiemu też zamówiłam kilka rzeczy, do domu zamówiłam kilka rzeczy, dla Dzidzi zamówiłam kilka rzeczy, a jako że dodatkowo teraz na stronie H M u również można dostać rzeczy & Other Stories, cos, Arket i na większość z tych marek też wchodziła ta promocja minus dwadzieścia procent, to ja miałam po prostu hulaj dusza, piekła nie ma. Dodatkowo słuchajcie, nagrywam z mojego nowego studio, mojego nowego biura, mojego nowego pokoju właśnie przeznaczonego do pracy. Tutaj się cała YouTube'owa magia będzie działa, wszystkie haule, wszystkie jakieś mierzymy i tak dalej, i tak dalej. Testuję jeszcze, testuję zarówno dźwięk, testuję światło. Dzisiaj nagrywam przy totalnie naturalnym świetle, nie jest też zbyt słonecznie, więc po prostu sprawdzam, jak to wszystko będzie wyglądać, ale myślę, że bez zbędnego gadania możemy przejść po prostu do dzisiejszych perełek, do clou, do sedna, do tego, co najfajniejsze. I słuchajcie, zacznę od swetrów. Mamy jesień, totalnie swetry to jest jesieniarski vibe, do tego burgundowe paznokcie i mam po prostu tyle perełek. Ach, nawet nie wiem, po prostu będę leciała po kolei, nawet nie konkretnymi markami, tylko po kolei pokażę Wam wszystkie swetry, które na ten sezon mam. I zacznę może od tego kardiganu, w którym się absolutnie zakochałam. Ten kardigan to jest sto procent wełny, on jest w ogóle z kolekcji H M Studio. Przez jakiś czas był dostępny, później przez jakiś czas w ogóle nie był dostępny, był wyprzedany. Jeżeli w tym momencie ym, uda mi się go znaleźć na stronie internetowej, to również Wam go podlinkuję. Zresztą wszystkie rzeczy też będę starała Wam się podlinkować poniżej. Słuchajcie, rewelacja. Cieplutki, taki mm, mięsisty, z tego względu, że ten materiał, ta, ta, ten splot jest dosyć gruby, a jednocześnie ma przepiękny kształt, przepiękną formę, duże guziki, duże guziki, które tak naprawdę mm, oplatają nawet tutaj dekolt. I z tyłu zobaczcie, również ten guzikowy akcent się pojawia. Krótki, mięsisty kardigan z dużymi guzikami i zapięcie tak naprawdę jednego guzika na środku sprawia, że automatycznie sylwetka otrzymuje taki dodatkowy kształt klepsydry. No po prostu jestem w nim zakochana, często go noszę. Tak jak do tej pory w ostatnich latach nie miałam żadnego kardiganu, ale to żadnego, tak w tym roku postanowiłam, że no trzeba to zmienić, jednak czasem się po prostu przydaje taki sweter, który można tylko na siebie zarzucić, niekoniecznie tutaj być ym, całościowo, że tak powiem, opatulonym. Jeśli chodzi o kardigany, to słuchajcie, ten z and Other Stories, jak go zobaczyłam na stronie, to się po prostu w nim zakochałam. Zresztą w zeszłym sezonie on również był w takim właśnie mlecznym kolorze. Wtedy chciałam trochę przyoszczędzić i tak sobie mówiłam, nie, ja go jeszcze nie potrzebuję, mm, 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 przyjdzie na to pora. Ostatecznie y, pojawił się na promocji, wyprzedał się bardzo szybko, już nigdy nie wrócił i ja do tej pory <laughs> mam żal, że go nie kupiłam. Jego klasyczny kształt jest zdecydowanie czymś ponadczasowym. To, czym on się różni właśnie od tego poprzedniego swetra, ten poprzedni on można by powiedzieć, to jest zwykły kardigan, ale z takim trochę twistem. On jest troszkę taki nieprzewidywalny, te większe guziki, te guziki, które oplatają aż za szyję. Tak jakby nie jest to standardowy sweter, natomiast ten ma klasyczny kształt, klasyczny kołnierzyk, klasyczne malutkie guziczki, rękaw, który jest prosty na dłoni, długość, która sięga tak naprawdę końca brzucha, nie dalej, nie dłużej, w żadnym miejscu też się tak naprawdę nie opina, nie ma żadnych ściągaczy. Jest to po prostu klasyczny kardigan, który można zarzucić na jakikolwiek top. Tutaj tak naprawdę mamy miks, jeżeli chodzi o skład, z tego co pamiętam. Słuchajcie, mamy tutaj czterdzieści procent alpaki, trzydzieści dwa procent wełny, czyli razem tego naturalnego składu mamy siedemdziesiąt dwa procent, ale mamy jeszcze poliamid i elastan. Natomiast no, stwierdziłam, że po prostu ten klasyczny kształt jest tak uniwersalny, ponadczasowy i dodatkowo ten kolor pudrowy uważam, że jest naprawdę prześliczny. Także jest, jest to moje. <laughs> Następnie, jeśli chodzi o kardigan, i tutaj musicie mi pomóc, bo zamówiłam te dwa kardigany z taką myślą, że zamówię obydwa, przymierzę obydwa i wybiorę sobie, który z nich chcę sobie zostawić, ale przez całą naszą przeprowadzkę, przez to wszystko gdzieś on mi się zagubił, ja go nie zwróciłam, bo z tych dwóch stwierdziłam, że właśnie ten sobie zostawię. Mm, czy one są identyczne? No nie są identyczne, ale są bardzo podobne. Ten jest troszkę ciemniejszy, troszkę bardziej wpada w taki melanż, troszkę może jest odrobinkę bardziej brązowy. Ma troszkę inny kołnierzyk, natomiast również ma taki bardzo klasyczny mm, kształt z małymi guziczkami i co jest na plus, jeżeli chodzi o ten model, to to, że jest on w stu procentach z wełny merino. Generalnie wełna merino jest to mój ulubiony materiał, jeżeli chodzi właśnie o takie ubrania jesienno-zimowe, z tego względu, że ta wełna jest mięciutka, nie jest to taki masywny splot, ciężki, są to raczej rzeczy lekkie, ale jednocześnie są ultra ciepłe i nieprzegrzewające, że to nie są ubrania, w których my się zaraz będziemy pocić, tylko mają one tą swoją taką naturalną, jakby to powiedzieć, izolację, która sprawia, że jednocześnie jest nam ciepło, nie jesteśmy przegrzani i też właśnie z wełny merino poleca się, tak słyszałam na razie, właśnie ubranka dla dzieci, na przykład, nie wiem, jakieś kombinezony z wełny merino. Na ten moment jeszcze się w takie rzeczy nie zaopatrywałam, aczkolwiek nawet jak tak sobie myślę o jakimś kombinezonie dla dziecka, to jednak te z wełny merino bardzo mocno mnie przyciągają, bo sama od kilku sezonów, no lubię, po prostu <laughs> lubię rzeczy z tego materiału. I słuchajcie, doradźcie mi, czy ja mam go sobie zostawić, czy ja mam go, nie wiem, na przykład na VINTED sprzedać, bo na ten moment już go nie zwrócę i nie wiem, co mam zrobić. Metka na razie jest do niego przyczepiona, także on jest nowiutki, nienoszony. Dajcie mi znać, czy podejść do tego racjonalnie, z racji, że już bardzo podobny mam, czy jednak pójść w tą wełnę merino i, <laughs> i ten sobie też zostawić. Kolejny zakup w ostatnich miesiącach to jest ten sweterek z arket. Ja go kupiłam jakoś we wrześniu, na otwarciu sklepu, pamiętam. W cenie promocyjnej on był minus dwadzieścia pięć procent tańszy, więc ja i tak już go wcześniej gdzieś tam obczajałam w internecie. I jak zobaczyłam, że mam taką możliwość, że jest minus dwadzieścia pięć procent, to myślę sobie, no kurczę, wezmę go. Ja go wzięłam w rozmiarze L, na maksa mi się podoba ten taki bardzo oversize'owy typ, bo czy do leginsów, czy do właśnie obcisłej sukienki pod spód, czy do zwykłych jeansów, tak naprawdę do wszystkiego on fajnie będzie wyglądał, będzie tą górę mm, robił taką chunky, ale jednocześnie, słuchajcie, on jest ultra cieniutki, to jest naprawdę cieniusieńki materiał, prześwitujący. Ja w ogóle lubię go nosić w ten sposób, że nakładam sobie tylko cielisty stanik i ten sweter na wierzch. Jak na to nakładam jeszcze płaszcz i wsiadam do samochodu, to dla mnie to jest idealna warstwa grzewcza, gdzie wiem, że będzie mi ciepło, a jednocześnie się nie przegrzeje. On jest z wełny i moheru, w ogóle nie szczypie, w ogóle nie drapie, ale jedyne, co muszę Wam powiedzieć, to jest bardzo, ale to bardzo delikatny. Na tyle delikatny, że w bardzo łatwy sposób można zrobić takie większe dziurki w nim. I zauważyłam do tej pory, że pojawiły mi się takie dwie dziurki. Jakby ja totalnie, nie wiem, ani nie dłubałam w tym swetrze, ani nic nie robiłam specjalnie, żeby go w taki sposób pozaciągać. Ja mam po prostu wrażenie, że to jest naprawdę na tyle mm, delikatne, że wystarczy, nie wiem, jakieś większe pociągnięcie i automatycznie te oczka Po prostu ym, się rozrywają. Tutaj mam właśnie takie drugie, więc na to uważać trzeba. Nie wiem, zastanawiam się, czy by to reklamować, bo ciężko powiedzieć, że to jest z mojej winy. E, aczkolwiek uczulam Was, że ten sweter jest naprawdę bardzo, ale to bardzo delikatniutki. Nawet słuchajcie, wiecie, jak tutaj patrzę na niego, te niektóre oczka, one wiszą na włosku. Dosłownie wiszą na włosku, więc zaciągnięcie tego, czy zrobienie właśnie takiej większej dziurki, to, to nie trzeba mieć żadnego talentu, żeby to zrobić, <laughs> okej? To by było na tyle, jeśli chodzi o swetry. Nie! <laughs> Absolutnie nie. Słuchajcie, ten to jest mój, no, totalnie ulubiony, jeżeli chodzi o ten okres jesienno-zimowy. On już nawet przeszedł swoje pierwsze pranie, z tego względu, że ostatnio jak z Matim byliśmy na jedzeniu, to ja, słuchajcie, to jest ym, ostatnio moja ulubiona rzecz do robienia, czyli po prostu plamienie sobie środka brzucha i ym, siedzimy, zaczynamy jeść, ja nagle patrzę się w dół, a ja dosłownie o tutaj na brzuchu mam taką wielką plamę musztardy, takiej, wiecie, żółtej, amerykańskiej musztardy. Myślę sobie, tylko na tym swetrze mogłam to <laughs> zrobić. Ale uprałam go w bardzo niskiej temperaturze. Jeszcze troszkę dodawałam, z tego co pamiętam, wanisza właśnie na tą plamę, no bo mimo wszystko jest to dosyć mocna, żółta plama. I tak jak patrzę, to wszystko ładnie zeszło, także super, bo sam sweter w sobie jest po prostu genialny. Jest ciężki, jest obszerny, jest duży, ma duży kołnierz, właśnie taki golfowy, który albo można sobie postawić, albo można wywinąć i mieć taki, wiecie, troszkę niższy, długi, mięsisty rękaw. Sam, jeżeli chodzi o długość, nie jest bardzo długi, powiedziałabym, jest delikatnie za brzuch i mam wrażenie, że to jest taka idealna długość, jeżeli chodzi o swetry, która po prostu będzie wyglądała też najbardziej klasycznie, najbardziej elegancko, nie będzie, wiecie, tutaj gdzieś jakaś taka przydługa, fałdowana. No jest to genialny, genialny, prosty, klasyczny sweter. Z tego co wiem, on w ogóle występuje w dwóch kolorach, w takim jaśniutkim, ale też ciemnym szarym. Jest on z H M u, również z tej kolekcji H M Studio i również tutaj postaram się Wam go znaleźć, żeby podlinkować. No to jest, to jest coś genialnego. Ciepły, wełniany sweter. To jest najlepsza rzecz na świecie. Ja w ogóle te swetry z kolekcji Studio dostałam od H M u, dostałam je przy robieniu kampanii, także za nie nie płaciłam. Natomiast ich ceny oscylują mniej więcej w okolicach pięciuset złotych i podobnie jest z innymi swetrami. Jedne kosztują pięćset, drugie kosztują czterysta. Ten Ten w ogóle z wełny merino, on jest najtańszy, bo on kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt złotych w regularnej cenie, a jest w stu procentach z wełny merino, także tutaj akurat muszę powiedzieć, że jak na, e, taki skład, taką jakość jest to spoko cena, ale mam jeszcze coś tańszego. Słuchajcie, ten sweter. On jest opisany jako sweter z domieszką wełny, dziewięćdziesiąt trzy procent wełny, regularna cena to jest dwieście siedemdziesiąt złotych, na promocji minus dwadzieścia procent zapłaciłam za niego dwieście dziesięć. Sweter wełniany za dwie stówy. Podoba mi się wypowiedzenie tych <laughs> słów. On występuje w dwóch kolorach, występuje w takim ciemnym, z cieniutkim, e, białym paseczkiem i występuje też w wersji beżowej z czarnym paseczkiem. W tym roku, żeby dołożyć do mojej kolekcji czarny sweter, zdecydowałam się właśnie na tę wersję. Prosty krój, dosyć szerokie rękawy. E, tutaj też on po długości jest troszkę taki, powiedziałabym, bardziej w stronę literki A. Wyższy golf i ta cena. No, dwieście złotych za sweter wełniany. To jest po prostu miłość. Jeśli chodzi o góry ubrań, to na maksa muszę Wam też polecić, e, kilka basiców, które też odkryłam w ostatnich miesiącach. Uff, słuchajcie, basiki z arket. To jest inny level bluzki. To jest w ogóle, mówię Wam naprawdę, ja nigdy nie byłam tak zachwycona t-shirtem, jak jestem właśnie tymi. E, zainteresowałam się nimi w momencie, gdy chciałam już trochę ukrywać brzuszek, gdzie już on już mi się pojawiał i po prostu chciałam sobie kupić t-shirt oversize'owy, ale dobrej jakości, mięsisty, taki fajny. Słuchajcie, jak ja dotknęłam tych w arket, to ja, ja po prostu przepadłam. To, jakie to jest mięciusie, jakie to jest takie, powiedziałabym, delikatnie śliskie, satynowe, ale tak mięsiste i świetne jakościowo, to ja nie mam pytań. Co prawda nie są to najtańsze t-shirty. Z tego co pamiętam, jeden taki t-shirt w regularnej cenie kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, więc to jest naprawdę sporo. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt sześć procent bawełny, ale, y, powiem Wam tak, w porównaniu do jakichkolwiek innych t-shirtów za trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt czy sto złotych, czy nawet sto dwadzieścia złotych, te po prostu biją na łeb na szyję i ja przyznam Wam się szczerze, że wolę mieć dwa takie t-shirty niż piętnaście za trzydzieści czy czterdzieści złotych. Wiecie, słabej jakości, cienkie, które się miętolą okropnie. Te mają przepiękny fason, y, mają fajny materiał, który wygląda bardzo, bardzo, ale to <laughs> bardzo elegancko, jak na, przepraszam bardzo, zwykły t-shirt. Po prostu. Te, które ja mam, mam w rozmiarze L, ten jest większy, ten mam w rozmiarze M. Obydwa są dosyć mocno oversize'owe, luźne. Ich długość jest raczej taka dłuższa. Są to po prostu typowe takie męskie t-shirty. Natomiast również, też z arket, tak, mam y, dwa t-shirty takie bardziej crop topowe. One są już troszkę z innego materiału. Ta bawełna, powiedziałabym, jest już trochę taka bardziej szorstka, ale również są to y, t-shirty bardzo mięsiste i co mi się podoba, to jak one leżą. Mimo właśnie tej takiej krótszej formy, która sięga powiedzmy, nie wiem, delikatnie za pępek, one naprawdę bardzo dobrze leżą, bardzo fajnie tę sylwetkę mm, tak otulają, oplatają, kształtują. Najpierw sobie kupiłam czarny, Elkę, tak dla przetestowania. Nosiło mi się ją świetnie i stwierdziłam, że fajnie będzie jeszcze mieć dodatkowo w tej kapsułowej takiej szafie taki sam, tylko że biały, też Elka. I jeszcze co Wam powiem, bo chcę Wam tak jakby porównać kolory tych materiałów. Widzicie, ja mam wrażenie, że ten t-shirt ma troszkę takie... Mm, jakby to mam powiedzieć, ma troszkę takie bardziej niebieskawe zabarwienie. Ta biel jest troszkę taka chłodniejsza, gdzie ta biel jest taka odrobinkę cieplejsza, taka delikatnie bardziej neutralna, idąca w stronę ciepłego koloru, gdzie ta ewidentnie to jest taka chłodna biel. Ale te crop topowe t-shirty też są troszkę tańsze, ponieważ one kosztują sto dwadzieścia złotych w regularnej cenie. Ja też je kupowałam na promocji. Ten kupowałam na promocji minus dwadzieścia, czarny kupowałam na promocji minus dwadzieścia pięć, także nie wiem, żyję dla tych promocji, <laughs> przysięgam Wam. Jeśli chodzi o arket, to na tej promocji minus dwadzieścia pięć procent nie poprzestałam na tych t-shirtach i tym swetrze. Zdecydowałam się jeszcze wziąć ten jedwabny zestaw. To jest koszula i spodnie. E, właśnie takie szampańskie, odbijające światło. To jest sto procent jedwab. E, nie był to zestaw najtańszy, ponieważ sama koszula, wydaje mi się, kosztowała około czterysta złotych. Jak ja mówię te ceny, to po prostu, no jest to dużo pieniędzy. Ale powiem Wam, że z drugiej strony, jak nakładam ten zestaw w porównaniu do sto procent poliestrowego zestawu, to jest po prostu niebo a ziemia, bo ten poliestrowy też nie jest najtańszy, kosztuje powiedzmy góra sto pięćdziesiąt złotych, spodnie dwieście pięćdziesiąt, więc to też kosztuje cztery stówy.
A jakościowo jest to jednocześnie i szorstkie, i takie potliwe, i takie nieprzyjemne. To jest po prostu jak masełko, jakby wejść w takie masełko. Co prawda, jak możecie zobaczyć, jedwab ma to do siebie, że on się gniecie i widać te zagniecenia. Natomiast jakościowo jest to po prostu perełka. Nosi się to rewelacyjnie. I spytacie się mnie, Anka, gdzie ty to nałożysz? Gdzie ty w tym pójdziesz? Bo ja to chyba bym poszła w tym tylko spać. No właśnie, to wygląda jak piżama i wiele słów, jak miałam ten zestaw na sobie, wiele słów w moją stronę pojawiało się takich, że ha, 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 co ty masz na sobie za piżamę, ha, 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 czy zapomniałaś się przebrać, ha, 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 ha. Powiem Wam tak, kto ma wiedzieć, ten wie. Kto ma wiedzieć, ten wie. Dla mnie ten jedwabny zestaw jest to po prostu fantastyczna propozycja, inna propozycja na wyjście. Przecież to wygląda tak classy, do tego biżuteria, do tego obcasy. Uważam, że taki jedwabny zestaw to jest naprawdę fajna propozycja e, takiego eleganckiego looku, ale troszkę innego niż właśnie na przykład, nie wiem, sukienka czy garnitur. E, jest to troszkę inna forma garnituru, troszkę powiedziałabym mm, mniej krępująca ruchy, wygodniejsza, czy do teatru, czy do kina, czy na randkę, czy na kolację, czy na święta, na Wigilię, czy na śledzika w robocie, czy kurna na Sylwestra. Serio, jest to opcja, która będzie wyglądała mega classy, będzie Wam w niej mega wygodnie, jednocześnie ciało będzie fajnie oddychało, no i... No i tak, jeżeli chodzi o rozmiar, ja wzięłam koszulę w rozmiarze M, spodnie wzięłam również w rozmiarze M. Jak przymierzałam spodnie S, to powiem Wam, że różnica w rozmiarze była ogromna. Ta S była o wiele mniejsza i taka, wiecie, na maksa opinająca. Ledwo w ogóle w wcisnęłam się w nią, natomiast M K była już o wiele, o wiele taka luźniejsza, większa, przyjemniejsza, także ten rozstrzał rozmiarowy jest dosyć spory. Pozostając jeszcze chwilę przy takich jakościowych materiałach, to mam również taką oversize'ową marynarkę szaro, ciemnoszarą z H M u. To jest już nie H M Studio, tylko H M Edition. Jest to kolekcja, troszkę powiedziałabym, bardziej regularna niż Studio. Tak jak powiedziałam, ja postaram się znaleźć te wszystkie rzeczy, żeby Wam je podlinkować. Natomiast jakościowo ta marynarka jest po prostu fantastyczna. To również jest sto procent wełny. Wygląda genialnie. Piękny, prosty, klasyczny krój. Jest oversize'owa, ale nie jest tak przesadnie za duża. Ja mam wrażenie, że niektóre te marynarki oversize'owe, one często są wręcz aż za duże, że to aż niedobrze wygląda. Ta przy tym swoim oversize'owym kroju wciąż y, uważam, że buduje pięknie sylwetkę. Ja mam ją w rozmiarze trzydzieści osiem i zdecydowanie jest to tak klasyczny egzemplarz, który pozostanie ze mną naprawdę na lata. I jeśli chodzi o jesień, to nie możemy zapomnieć o piżamach.
Mm, mm, mm. Ta to jest po prostu obłęd. To jest jakiś obłęd. Ja aż, wiecie co? Aż sprawdzę, ile ona dokładnie kosztowała. Ona w regularnej cenie kosztowała sto sześćdziesiąt złotych. Kupiłam ją na promocji za sto dwadzieścia złotych. Jeżeli chodzi o piżamy, to wyszukując wszystkie, staram się wybierać tylko te bawełniane. W tym w bawełnie mi się po prostu najlepiej śpi. Nie lubię spać właśnie w takich śliskich, poliestrowych piżamach. No nie jest to dla mnie komfortowe, czuję, że się w tym pocę, jakoś no jest mi po prostu źle. Ta jest tak genialna, zarówno materiałem, krojem, serduszkowym wzorem. To jest po prostu jakiś obłęd. Ta piżama jest w ogóle z sekcji mama. Ona się nazywa Before and After, co obstawiam, że oznacza, <laughs> że można ją nosić w czasie ciąży i po ciąży. Wzięłam ją w rozmiarze S, także tutaj ona ma po prostu dosyć mocno oversize'owy krój, bo mając już dosyć taki, wiecie, sporawy brzuszek, ym, tak jakby ona mi się nie rozpina na brzuchu. Ale słuchajcie, niezależnie od tego, czy jesteście w ciąży, czy nie jesteście, ja Wam ją po prostu polecam. Jak nie jesteście w ciąży, to będzie Wam tylko wygodnie w tak oversize'owej, fajnej piżamce. Dodatkowo, no ona wygląda fantastycznie. Te drobne serduszka to jest chyba jeden z moich ulubionych motywów i naprawdę mieć taką piżamkę i wejść, wiecie, w czystą pościel, wziąć sobie herbatkę, wziąć sobie książeczkę i wieczorem poleżeć, pochillować, jeszcze nałożyć sobie jakąś maseczkę na twarz. To jest totalny vibe, na maksa, na maksa Wam ją polecam. I druga piżama, której tak naprawdę jeszcze nie otwierałam, ale również jest ona w stu procentach bawełniana i to jest typ piżamy. Zobaczcie, jaki ona ma materiał. Ona, ja nie wiem, jak nawet nazwać ten materiał, jak to się nazywa. W każdym razie ona jest w takim, e, bardzo mocno skandynawskim klimacie, jakby to, e, niektórzy określili. Mamy tutaj bluzkę na ramionczkach z takim delikatnym czarnym akcentem i do tego są długie spodnie. To jest taka bawełenka, ale z takim drobnym wzorkiem. Ażurowa. O, tego słowa mi brakowało. E, ja ją wzięłam w rozmiarze M, ponieważ nie jest to już kolekcja mama, to jest już regularna H M-owa kolekcja, więc wzięłam M-kę. E, i ta też była troszkę tańsza, ponieważ, e, w regularnej cenie piżama kosztowała sto dwadzieścia złotych, na promocji kosztowała około dziewięćdziesiąt pięć, ale to też jest podobny klimat. Ja też musiałam się zaopatrzyć w, właśnie w takie piżamki, bo jednak z tym brzuchem no po prostu musi mi być wygodnie, nie może mnie nic cisnąć, też nie chcę, żeby mnie nic cisnęło. Zresztą i tak powiem Wam, że spanie zaczyna się robić na tyle niekomfortowe, że Posiadanie komfortowej piżamki to jest tylko taki, wiecie, taki delikatny akcencik, który może poprawić humor. I jeszcze jeśli chodzi o moje takie mamowe polecajki, aczkolwiek też niekoniecznie, dlatego że te spodnie, one też są z regularnej H M-owej kolekcji. To nie jest wcale kolekcja mama, są to yoga pants. I jeśli chodzi o te yoga pants, zamówiłam trzy różne modele. Zamówiłam ten za około sto złotych, zamówiłam drugi praktycznie identyczny, jeżeli chodzi o krój, za pięćdziesiąt złotych i zamówiłam jeszcze jedne spodnie właśnie też o takim kroju, tylko że z działu mama. Te za pięć dych, koszmar, jeżeli chodzi o jakość, po prostu fatalne. Te z sekcji mama też tragiczne. Tam był jakiś prążkowany ten materiał, on momentami się jakoś tak dziwnie wrzynał. Natomiast najlepsze okazały się właśnie te spodnie za stówkę. Muszę je też zamówić w szarym kolorze, bo są po prostu genialne, jeżeli chodzi o noszenie. I ja je wzięłam w rozmiarze M. One fajnie mi opinają okolice brzucha, ale nie ściskają, w ogóle nie ściskają. Materiał jest mięciutki, nie szorstki, delikatnie taki śliskawy, mogłabym powiedzieć. Zdecydowanie są to fajne spodnie do chodzenia na co dzień, zarówno w domu, jak i właśnie czy na jogę, czy na jakieś takie zajęcia typu pilates, czy po prostu, żeby chodzić w nich, załatwiać różne sprawy. Fajne, czarne, klasyczne spodnie, które mają właśnie od góry, ciężko będzie na tym czarnym to pokazać, ale mają tę taką odwijaną część. Część, którą się po prostu wywija, żeby one troszkę bardziej tak na biodrach leżały. Przewygodne spodnie, totalnie nie z działu mama, więc dziewczyny, jeżeli e, potrzebujecie czegoś na rosnący brzuch, to na maksa Wam polecam, a dziewczyny, jeżeli nie macie rosnącego brzucha, to tym bardziej Wam polecam. Weźcie sobie te gacie, <laughs> bo są niesamowicie przyjemne, niesamowicie wygodne. Tak, ja za nie na promocji zapłaciłam osiem dych. osiem dych. Sztos. I słuchajcie, na zakończenie para butów, w której się po prostu zakochałam. Mówi się, żeby w ciąży nie kupować butów. Te są w ogóle o rozmiar większy, ponieważ to jest rozmiar trzydzieści osiem. Wyglądają obłędnie. Myślę, że osoby, które śledzą mnie na Instagramie, e, widzieliście je już. To są zamszowe kozaki z H M u, e, z sekcji premium. Tak wygodne buty, ponieważ one nie mają bardzo wysokiego tego obcasa. Jednocześnie są dosyć mocno spiczaste, przepięknie wydłużają nogę, szczególnie właśnie w tym takim, e, jasno-beżowym odcieniu. Genialny jesienny but, który polecam Wam z ręką na sercu. I słuchajcie, tak naprawdę to są wszystkie rzeczy, które gdzieś w ostatnim czasie wpadły w moje ręce. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, wszystko podlinkowuję poniżej, żebyście mogli sobie bez problemu znaleźć, e, czy swetry, czy bluzki, czy piżamy, czy buty.
Postaram się wszystko znaleźć i podlinkować. My się oczywiście widzimy w kolejnym filmie, a w ogóle jeżeli chodzi o to, co mam na sobie, bo domyślam się, że będą pytania, to jest marka Kai, Kylie Jenner, ale to, to jest materiał właśnie na oddzielny film. Także my się widzimy już niebawem. Buziaki, miłego dnia, miłego wieczoru, cokolwiek robicie.